Oki i Bambi kolejny raz wzbudzają kontrowersje i tym razem postanowili przylecieć na koncert helikopterem, przez co zostali porównani do Taylor Swift. Quebo ogłosił, że jest w nowym związku i zdradził, kto jest jego wybranką. Dodatkowo w internecie pojawiają się spekulacje, jakoby Karolina Mrozicka z Dresscode miała wystąpić w Tańcu z Gwiazdami, a Sylwia Butor znowu pokazuje swoją szlachetność i jeszcze bardziej podbija serca widzów. W Tańcu z Gwiazdami pojawia się coraz więcej internetowych postaci, co jak się okazuje zawsze budzi sporo szumu i przynosi dużo kontrowersji. Wojtek Kucina nagrał TikToka z pewną influencerką, sugerując, że to ona pojawi się w kolejnej edycji tego programu. Twórcami, którzy w przeszłości mieli okazję wystąpić w programie, to między innymi Gimper, Jeleniewska czy Julia Żugaj. Nie da się jednak ukryć, że zdecydowanie najgłośniejsza edycja to właśnie ta, w której wystąpiła Julka wraz z partnerem tanecznym Wojtkiem Kuciną. Od początku internauci zarzucali im romantyczną relację oraz, jak twierdzili, widzieli pomiędzy nimi chemię. Wzbudziło to wtedy całą masę plotek w internecie i na temat ten rozpisywał się praktycznie każdy portal. Oliwy do ognia zdecydowanie dodało w tamtym czasie rozstanie Julki z partnerem, a komentujący zarzucili wtedy, że zerwała ona z nim właśnie dla Wojtka. Po Tańcu z Gwiazdami jeszcze przez jakiś czas mieli ze sobą kontakt, aż w końcu najprawdopodobniej naturalnie wygasł. Nie było na tamten moment wiadomo, czy Wojtek wróci do programu, bo jak sam mówił, mocno się nad tym zastanawiał, ale w kolejnej edycji mogliśmy go ujrzeć ponownie jako trenera, tym razem z Olą Filipek. Widząc, jaka to przygoda i jakie zasięgi przynosi program, podejrzewam, że całkiem sporo twórców ostrzyło sobie ząbki na takie zaproszenie. Ostatnio pojawił się w sieci TikTok, na którym widnieje właśnie Wojtek wraz z Karoliną Mrozicką, znaną także z grupy Dresscode, której członkowie jako goście często bywali w Tańcu z Gwiazdami. Na filmiku możemy zobaczyć, jak wspólnie tańczą, a nad nimi widnieje napis Guess What. Oprócz tego Wojtek napisał w komentarzu: szykujcie się na więcej od września. Na jego profilu również pojawił się TikTok, na którym podaje sobie rękę z Erykiem, czyli narzeczonym Karoliny, co poniekąd wygląda jak jakaś zgoda albo przyzwolenie na ich wspólny taniec. Wszystko wygląda tak, jakby Karolina miała być kolejną influencerką, która będzie miała przyjemność wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami. Jak się okazuje, internauci są tym mocno podekscytowani i możemy przeczytać. Tego nie było w moim bingo dwa tysiące dwudziestego piątego. Karolina do Tańca z Gwiazdami. Będzie w Tańcu z Gwiazdami, ojejku, moje marzenie się spełnia. Choć udział Karoliny w programie nie został jeszcze oficjalnie potwierdzony, to bardzo dobrze widać, że internet już żyje tą spekulacją. Jeżeli te plotki się potwierdzą, to możemy się spodziewać kolejnej edycji pełnej wrażeń, emocji i prawdopodobnie kilku kontrowersji. Jestem bardzo ciekawa, kogo wy widzielibyście w Tańcu z Gwiazdami, także dajcie znać w komentarzu.
Labubu w ostatnim czasie dosłownie opanowały internet, przebijając chociażby trend na Sonny Angels. Stały się prawdziwym hitem i praktycznie co druga influencerka ma go przyczepionego do torebki. Paczkę z nimi otrzymała jedna z bardziej rozpoznawalnych twórczyń, która według internautów kolejny raz pokazała, że zasługuje w pełni na uznanie, które zdobyła. Chodzi oczywiście o Sylwię Butor, naszą polską modelkę oraz influencerkę, która ma na swoim koncie współpracę chociażby z takimi markami jak Dior, Hugo Boss czy Reserved. Prężnie działa w sieci, a na TikToku obserwuje ją ponad osiemset tysięcy osób. Opowiada ona tam o branży modelingowej oraz pokazuje swoje codzienne życie. Ostatnio właśnie na tej platformie zrobił się ogromny szał na Labubu. Otwieranie w ciemno, bez pewności jakiego potworka znajdziemy w środku, buduje dodatkowe emocje, a TikTok jest wręcz zalany filmikami z ich otwieraniem. Edycje specjalne z wyjątkowymi kolorami, które nie są aż tak łatwo dostępne, wzbudzają zainteresowanie kolekcjonerów, a także osób, które wiążą z tym konkretny zysk. Wraz z viralem szybko stały się wyznacznikiem pewnego rodzaju luksusu. Przez ich hype ceny diametralnie wzrosły i oryginały możemy dostać za około trzysta złotych. Wielu influencerów dostaje je jednak w prezencie i jedną z nich była właśnie Sylwia. Powiedziała, że napisali do niej z propozycją, czy nie chciałaby otrzymać i otworzyć takich stworków, na co się zgodziła, ale pod warunkiem, że będzie mogła je rozdać swoim widzom.
Tydzień temu napisał do mnie sklep Kikzo, że bardzo chętnie wyślą mi Labubu. Ja mówię do nich tak, po krótkim przemyśleniu mówię, trwało to bardzo szybko. Chętnie przyjmę, ale mówię wam od razu, że rozdam. Oni? Okej.
Nagrała TikToka, w którym opowiada o wszystkim oraz robi unboxing dwóch Labubu. Jednak nie zostawia ich dla siebie. Postanowiła wpisać w wyszukiwarkę Labubu z papieru i rozdać je osobom z filmiku.
Wpisałam sobie Labubu z papieru na TikToku, czekałam na takie właśnie filmiki i że mi się trafiło takie, że ona dostała od koleżanki, czyli będzie jeden dla niej, a drugi dla koleżanki.
W ten sposób miała mieć pewność, że trafią do osób, które na pewno się z nich ucieszą, a możliwe, że aktualnie nie mogą sobie na nie pozwolić. W komentarzach czytamy: Sylwia, niech Bóg ma cię w opiece za twe cudowne serce. Zrobiliśmy sławną, odpowiednią osobę. Masz złote serce. Internauci po raz kolejny docenili Sylwię, ponieważ nie jest to pierwsza sytuacja, kiedy oddaje coś za darmo. Wcześniej miało to na przykład miejsce z kosmetykami, ponieważ natrafiła na filmik dziewczynki, która robiła je z papieru i nagrywała unboxingi na TikToku. Influencerka postanowiła zrobić jej wtedy wielkiego boksa z własnej inicjatywy, oddając swoje luksusowe kosmetyki, które dostała w paczkach P R.
Ej, ta mała jest genialna. Ja nie wiem, czy wam wyskoczy tutaj jej filmik, ale błagam was, oznaczajcie ją pod tym filmem.
Ponieważ robimy jej paczkę.
Dziewczynka była zachwycona prezentem i w wielkim stylu mogła zacząć swoją przygodę z makijażem. Sylwia Butor po raz kolejny pozytywnie zaskoczyła i pokazała, że w piękny sposób potrafi wykorzystać swoją popularność. Zamiast zatrzymać coś dla siebie i pójść za trendem, przekazała to dalej, aby ktoś inny również mógł się ucieszyć. Wydaje mi się, że kolejny raz udowodniła, że zasługuje na to, co ma. A po więcej takich tematów subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie. Od długiego czasu wiadomo, że Quebonafide i Natalia Szroeder nie są już razem. Mimo tego, że raper odsunął się trochę od życia publicznego, internauci dalej są bardzo ciekawi jego życia prywatnego i przede wszystkim miłosnego. Jakiś czas temu internet podejrzewał, że artysta wszedł w nowy związek z pewną aktorką, co zresztą potwierdził teraz w wywiadzie. Quebonafide jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych polskich raperów, który jest znany z nietuzinkowego stylu i kontrowersyjnych decyzji. W dwa tysiące osiemnastym roku w sieci zaczęły pojawiać się pierwsze plotki, jakoby miał się on spotykać z Natalią Szroeder. Jednak długo unikali publicznie wypowiedzi na temat swojej relacji. Ich związek został potwierdzony oficjalnie dopiero później, gdy zaczęli się razem pojawiać między innymi na Instagramie. Zaskoczyli oni wtedy wielu fanów ze względu na zupełną odmienność stylistyczną i wizerunkową. Natalia kojarzona z popem i subtelnym stylem, a Quebo z alternatywnym rapem i kontrowersjami. Para wielokrotnie podkreślała, że ceni sobie prywatność i nie eksponuje życia osobistego w mediach społecznościowych bardziej niż to konieczne. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojawiły się jednak plotki o ich rozstaniu, co zostało zresztą później potwierdzone przez samą Natalię. Jak powiedziała, było to z jej inicjatywy. Przez pewien okres było w sieci cicho na temat życia miłosnego Quebo, jednak od jakiegoś czasu zaczęły krążyć kolejne plotki, jakoby raper miał mieć nową partnerkę, którą mogliśmy czasem zobaczyć z nim w miejscach publicznych. Mowa tutaj o aktorce Martynie Byczkowskiej, która wystąpiła chociażby w filmie Netflixa tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Quebo postanowił potwierdzić te wszędzie krążące plotki w wywiadzie u Winiego. Zapytał nawet bezpośrednio, kiedy zaprosi jego Martynę. Dodatkowo zdradził, że kiedyś korzystał przez chwilę z aplikacji randkowej dla gwiazd o nazwie Raya, ale jak sam mówi, szybko powrócił na dobrą stronę mocy. Ich relacja, chociaż jeszcze świeża, to już wzbudza ogromne zainteresowanie ze strony internautów i oczywiście mediów. Nie unika subtelnych odniesień do swojego życia, czym jeszcze bardziej podsyca ciekawość internetu. Jeżeli w tym temacie pojawi się jakakolwiek aktualizacja, to oczywiście o wszystkim będziemy Was informować, dlatego zostańcie z nami na dłużej.
Temat Okiego i Bambi wraca w ostatnich miesiącach jak bumerang, a internauci szeroko komentują i śledzą wszystkie ich ruchy. Ostatnio w bardzo nietypowy sposób znaleźli się oni na koncercie, co stało się kolejnym powodem do obszernej dyskusji w sieci. Pierwsze plotki o ich rzekomym związku zaczęły krążyć podczas Halloween, gdy Oki był na imprezie urodzinowej Bambi, a ci mieli matching stroje. Później do sieci wyciekły zdjęcia, na których mogliśmy zobaczyć, że lecą oni jednym samolotem, a w sieci zawrzało od nowych spekulacji. Internauci byli wtedy niemal pewni, że zakończył on swój pięcioletni związek z Sarą Woś, a potwierdzały to jeszcze bardziej ich usunięte wspólne zdjęcia na Instagramach. Podczas trasy koncertowej Okiego do sieci wypłynęły nagrania, gdzie Bambi siedzi raperowi na kolanach lub daje mu buziaka na scenie, co już było oficjalnym ogłoszeniem związku. Internauci podzielili się wtedy na dwa obozy. Jedni krytykowali Bambi za to, że zainteresowała się zajętym chłopakiem, a drudzy sądzili, że Sara specjalnie zaczepia Bambi na swoim kanale nadawczym. Jeszcze inni byli nawet zdania, że Oki zdradził swoją byłą dziewczynę, jednak żadna z wywołanych do tablicy osób się do tego dokładnie nie odniosła. Sytuacja w sieci z czasem się uspokoiła, a Bambi i Oki dalej pokazywali się wszędzie razem. Wszystko zmieniło się chwilę przed trasą Bambi Trap or Die, gdzie opublikowała piosenkę, w której disuje byłą Okiego. Ku zdziwieniu wielu osób zagrała ją na swojej trasie, pokazując dodatkowo środkowy palec w wersach skierowanych w jej stronę.
Nic nie mówię, sama prosisz, jak masz problem, to zadzwonisz.
No nie da się ukryć, była to naprawdę lekka przesada. Internauci mocno wytykali Bambi, że zdisowała dziewczynę, która nawet nie jest raperką i nie ma jak za bardzo jej odpowiedzieć, oraz że odgrzewa stary temat, który już zdążył trochę się wyciszyć. Niektórzy byli także zdania, że dobrze zrobiła i że w końcu jej odpowiedziała. Od tamtej pory temat Okiego i Bambi dalej wraca, jednak już na mniejszą skalę i nie powoduje aż tak ogromnych emocji wśród internautów. Ostatnio znowu jednak zrobiło się o nich głośno ze względu na to, że przylecieli razem na koncert Okiego w strefie pięćdziesiąt siedem helikopterem. W sieci możemy ujrzeć nagranie, jak ta dwójka wysiada z maszyny, a komentarze pod tym filmem zalały się całą masą krytyki. Internauci jednogłośnie stwierdzili, że jest to bardzo nieekologiczne oraz że nie jest niezbędne do codziennego życia. Jak czytamy w komentarzach. A mi zabraniają odkręcać nakrętki, a planeta płonie. Oni będą latać helikopterami, a ludzie będą dbać o klimat i zostaną zmuszeni do jazdy na rowerach do pracy. Niektórzy porównali ich nawet do Taylor Swift, która jeszcze nie tak dawno była krytykowana za częste latanie swoim prywatnym samolotem, nawet gdy odległości między miejscami były bardzo niewielkie. Choć emocje dookoła ich związku wydają się powoli wyciszać, to nie da się ukryć, że para nieustannie potrafi wywołać bardzo duże zainteresowanie. Podejrzewam, że za taką podróżą krył się nieco inny motyw, ale internauci są coraz bardziej świadomi dziwnych ruchów artystów czy twórców które w bardzo łatwy sposób wyłapują i stanowczo się im sprzeciwiają. Jestem bardzo ciekawa, co wy o tym sądzicie, także koniecznie zostawcie komentarz. Standardowo zapraszam was na nasze Instagramy, subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie.